Mieliśmy inaczej zaczynać konferencję, ale na samym początku pan trener chciałby coś oświadczyć.
Dzień dobry. Pierwsze to chciałbym zdementować dzisiejsze doniesienia w jednej gazet, że kontaktowałem się z panem, z właścicielem klubu, bo akurat z właścicielem klubu, panem Cupiałem, nie miałem okazji rozmawiać. Dopiero po powrocie będziemy mieli i nie mogło być tematu również, o którym w tym tekście jest mowa.
Myślę, że wszyscy wiedzą, o co chodzi.
Ja powiedziałem wczoraj, że my po prostu za mało czasu mamy do meczu z Lechią, żeby o innych sprawach myśleć. Na dzień dzisiejszy nie, na razie nie ma właściciela i nic po prostu na ten temat więcej nie mówię, bo nie mogę. Nie? Ze względu na to, że po prostu ja się koncentruję tylko i wyłącznie na meczu z Lechią Gdańsk. Wie pan co, na razie to się myślę jak poskładać skład, a nie czy on wróci, bo my mamy mecz jutro i to jest dla mnie kluczowe.